Skład zmienia się ze sztuki na sztukę. Dokoptowujemy nowych członków, niektórzy odchodzą, niektórzy przychodzą. W zależności od tego, jakie jest zapotrzebowanie, to wtedy bierzemy sobie nowe osoby, ewentualnie no, jakoś przekształcamy sztukę, żeby się dało zrobić w tyle osób, ile jest.
Nie rządzi Wojtek.
Poważnie mówiąc, jest demokracja, ale ktoś musi zawiadować, więc ja zawiaduję zespołem. Póki co, tak, <laughs> póki co nikt nie miał do mnie jakichś żali czy pretensji.
Jak w każdej dobrej partii.
Nie wolno się wtrącać.
W momencie, kiedy się wtrąca, no to wylatuje z teatru, prawda? No to wiadomo.
Dobra, dobra, mówisz, że tak nie było, nie było, ale tam za twoimi plecami to wiesz, cały czas naleją, nie? Prowokujemy ludzi.
Tak, bierzemy udział w przeglądach, jeśli to jest akurat czas i możliwości ku temu, bo na przykład z pierwszą sztuką zdobyliśmy pierwsze miejsce na zamkowych spotkaniach teatralnych w Szydłowcu. Dostaliśmy Scyzoryka 2013. Teatr Ciut Frapujący otrzymał także Nagrodę Kultury od marszałka Jarubasa. Także no, w miarę możliwości bierzemy udział w jakichś konkursach. No, jeśli chodzi o promocję, to właśnie promocją jest obecny wywiad, a fanpage, no to idziemy z duchem czasu.
Ale tak naprawdę to bardzo dawno nie byliśmy na żadnym przeglądzie i tutaj Wojtek wspomniał początki naszej przygody z teatrem, a tak naprawdę to nie jeździmy, ponieważ no, wystarczy spojrzeć na scenografię, bardzo często ona jest mocno rozbudowana, no i tak jak byśmy to mieli gdzieś na festiwalach prezentować, to byłoby to trudne, tak?
Tak.
Także jakoś skupiamy się tutaj
Logistycznie było to.
na lokalnym.
Nie z każdą sztuką da się pojechać.
Tak, to prawda.
No.
Ale oczywiście zachęcamy, żeby nas zapraszali, bo można to też zredukować, można gdzieś pominąć, to jest teatr, tak,
Mam wszystkie informacje.
Oczywiście.
że jakaś jest umowność.
No prawda jest taka, że nie mamy też wsparcia jakiegoś.
Tak, także dokładnie.
My działamy, dajemy duszę, serce, czas, to wariaci tu działają, którzy nic z tego nie mają. My po prostu się bawimy tym, ale nie mamy żadnego wsparcia, żeby ktoś nam pomógł, no nie mamy. No jak logistycznie to przeniesiemy?
Gdzieś pojechać, tak, dokładnie.
Nie mamy żadnego zaplecza jakiegoś za nami, nikt nie pomaga, nikt nas nie promuje.
Próby zmiany wizerunku w ostatnich, oczywiście na ostatnim etapie przygotowań to są zmiany wizerunku. Dochodzi kostium, dochodzi scenografia. No a początki wiadomo, to jest, zaczyna się od czytania tekstu, od ewentualnych jeszcze zmian w obsadzie, bo jeden aktor czuje się lepiej w takiej roli, drugi w takiej. I tak samo było właśnie w przypadku sztuki, którą przygotowujemy. Klucz jest taki, żeby było zabawnie i mądrze. Nie śmiech dla pustego śmiechu, nie totalnie zbijanie się ze wszystkiego, tylko po prostu, żeby to była rzecz zabawna, ale i mądra.
Nie morderstwo. Nie diabły i morderstwo.
Nie diabły i upiory dla samych diabłów i upiorów. <laughs> Myślę, że rok to nie jest
A może
Czy to może krótko?
długo, bo zwykle przygotowujemy jedną premierę rocznie. Zdarzało się, że były to dwie premiery rocznie.
Mhm.
Od ostatniej premiery minął niecały rok, bo 11 miesięcy, więc jest dobrze.
Mhm.
Myślę, że na jesieni zdołamy przygotować kolejną rzecz.
a poza tym, tak jak tutaj już była mowa, nie jesteśmy zawodowcami, tak? No i dlatego każdy gdzieś tam swój czas musi poświęcić. Nie jest to takie proste, jak się może niektórym wydawać, nauczyć się trochę tekstu, później wyjść,
Tak.
W jednej sztuki nie gramy przez rok.
powiedzieć to na scenie.
Tak.
Dokładnie, także no...
Jest to czasochłonne i każdy musi godzić pasję z obowiązkami zawodowymi i domem rodzinnym, wiadomo.
No poza tym poddajemy się ocenie. Poddajemy się ocenie lokalnej publiczności i społeczności. Chociaż jak już tam wcześniej mówiłem, udało się zagrać w innych miejscach, ale to są trudne sprawy. Raz logistyczne, a dwa no też i czasowe, bo to nie jest zawsze. No.
Znaczy to powiem tak, no, ludzie zawsze mówią, że im się podoba, tak?
Ale to jest duży wysiłek tego.
No, my też to widzimy, no i tak staramy się za każdym razem rzeczywiście nawet gdzieś tam poziom sobie tą poprzeczkę podnieść, ale no, poza 4, 5 spektaklami czasami tutaj u nas no, nie mamy możliwości zagrania gdzie indziej, bo to tak, nie wiem, z czego to też wynika, tak? No niestety, ale być może taki wywiad, jak dzisiaj powtórzę się, może to spowoduje, że ktoś usłyszy, ktoś
Tak, po raz kolejny otworzy oczy, bo to tak na chwilę czasami coś się ruszy, a później znowu umiera śmiercią
otworzy oczy, tak. Tak. Dokładnie.
No poza tym to jest
naturalną.
Wsparcie by nam było bardzo potrzebne.
wysiłek jednak duży.
My byśmy chętnie gdzieś pojechali, ale wiadomo, są to koszty, jest to transport.
No i
Ktoś by musiał nas zareklamować, no jakiś ustalić, jakiś po prostu pomóc,
chęć, żeby u kogoś tam u kogoś zagrać.
Dokładnie.
wypromować też.
Sukcesem jest pełna sala, tak jak tu kolega Marcin powiedział.
Mhm.
4 razy gramy lub 5 i zawsze są komplety widzów. Także to jest, uważam, nasz sukces. No i to jest sukcesem, że działamy 14 lat i nam się dalej chce, mimo że właśnie ogrom pracy, że mnóstwo wyrzeczeń, ale ta satysfakcja jest tak ogromna, że każdy z nas nie wyobraża sobie teraz, żeby teatr miał przestać istnieć.
Poza tym niejednokrotnie spotykamy się też z opiniami ludzi, którzy no nie tylko przyjeżdżają tutaj na nas, tak, a może inaczej, przyjeżdżają specjalnie na nas, ale odwiedzają teatry w całej Polsce, zawodowe już takie prawdziwe, tak. No i mówią, że to się tak naprawdę niewiele różni albo w ogóle się nie różni, tak. I oni widzą tutaj, nawet ta nasza naturalność im się bardziej, bardziej podoba, więc.
No ja też myślę, że sukcesem jest to, że nie mamy konkurencji, prawda? Ale to nie jest to, że powiedzmy, że jej nie ma, ale dlatego Naprawdę ludzie przyjeżdżają, to co Marcin mówił, przyjeżdżają z Kielc, nawet z Krakowa, którzy przyjeżdżają na nasze spektakle. I mamy naprawdę bardzo pozytywne oceny zawodowych aktorów, którzy widzieli nasze nagrania wideo, niektórzy widzieli na żywo nasze spektakle.
Dokładnie. Na żywo, tak, dokładnie.
Właśnie podziwiali reżyserię, podziwiali zbudowanie tej sztuki, no i po prostu grę, no, całość.
W kilku słowach to będzie sztuka o kondycji ludzkości z UFO w tle. UFO jest tylko pretekstem tak naprawdę do zadawania ważnych pytań odnośnie człowieka.
I sztuka, mimo że ma już trochę lat, to jest cały czas bardzo aktualna i aż ostatnio śmialiśmy się i w sumie nawet doszliśmy do wniosku, że idealnie w punkt opowiada o tym, co się dzieje w Polsce, na świecie. Ale właśnie w Polsce też.
Plany są takie, żeby działać. Za 5 lat no to będzie dwudziestolecie, prawie że już. Więc na pewno będziemy to mocno świętować jakąś dużą sztuką lub dwiema, jak to było w przypadku dziesięciolecia. Ale póki co istniejemy 14 lat, jest Big Bang i zapraszamy na sztukę 16, 17, 23 i 24 kwietnia o godzinie 19.